Witam Was w Astrotarocie Drogi Rozwoju. Przygotowałam czytania na całą porę roku. Zapraszam do polubiania, subskrypcji, dzielenia się treścią. Izabela Kiełbowska dla Was.
Jakby był jakiś taki żywioł, który wydaje się żywy, jak sama nazwa wskazuje. A co ciekawe, to opiera się na siedzeniu i trzymaniu i nietrzymaniu. Na posiadaniu czegoś, ale nie jest to takie posiadanie, w którym musimy przykuwać coś kogoś kajdankami. To nie jest karta diabeł. Obejrzyjmy sobie diabła. Moi drodzy, w karcie diabeł jest przykucie. To jest taka najbardziej typowa karta, ilustracja diabła. I gdyby to był diabeł, to byłoby tak, że musielibyście wstać. Musielibyście wstać, żeby coś złapać, ale nie musicie, możecie. Nie musicie czegoś łapać, nie musicie czegoś trzymać, żeby było przed wami, żeby było przy was. Możecie mieć oczy zamknięte i w jakimś sensie ufacie, że to, co jest przed wami, wam się nie wysunie. I to nie znaczy, że wy nie chcecie mieć tego, co jest przed wami, tego, co posiadacie, jak najbardziej, co chcecie. Chcecie to trzymać, chcecie to mieć. To może zostać przytrzymane, ale jakby z pewnym rodzajem swobody. Może być też tak, że siedzi przed wami drugi człowiek, albo widzicie takiego drugiego człowieka, który taką ma postawę. I może na was nie spogląda, ale wie, że jesteście. Ma świadomość i tu jest coś wartościowego. Ta wartość jest między wami. Ta wartość jest tutaj.
Ale uważajcie, żeby nic się nie wydarzyło z tą wartością. Bo mamy tu pentagram i trzeba się zastanowić, czy on jest odwrócony, czy nie, czy jest wszystko w porządku. Ja czuję, że jest, jeżeli ta wartość jest w jakimś sensie dzielona, to jakby jest wartością wspólną, to czuję, że wtedy jest w porządku. I jeszcze raz. <laughs> To nie jest przykucie na siłę. I to nie jest żądza taka diabelska. Nawet jeżeli mamy tu kartę siła, która jest zatytułowana jako żądza, jeśli dobrze pamiętam, u Crowleya. Ale tutaj nie, to nie jest talia Crowleya. Ja tu widzę taką dużo spokojniejszą siłę. Mam ochotę pozbyć się tego diabła stąd, gdzieś go odrzucić. Odrzućcie diabła. To jest metafora. Poprzez odrzucenie diabła rozumiem pozbycie się toksycznych przywiązań, którymi mogą być na przykład różnego rodzaju uzależnienia. Różne. Oczywiście to mogą być różne substancje, ale tego może być mnóstwo. Co was wiąże? Do czego nie chcecie się przyznać? Aż się może trochę kulicie. Ale nie ma w tym jakiegoś wielkiego problemu. Ten diabeł jest gdzieś odrzucony już. W pewnym zakresie już jest jakby już było, jakby ktoś już się czegoś pozbył. Jakby część tego została odrzucona. Albo zostanie odrzucona w trakcie. Zostanie odrzucona jesienią. Podczas gdy wy pozostaniecie powiązani ze swoją wartością delikatną nitką. Delikatne połączenie.
Może być tak, że ci ludzie, którzy razem tańczą, siadają przy jednej wartości. Albo jedna z tych osób siada i zostaje, a druga gdzieś odchodzi. Albo jedna osoba jest wartością dla drugiej. Tak czy inaczej, w tej czwórce pentakli widzę stabilność. Stabilność posiadania. Ta stabilność oczywiście może ograniczać. Tak jak wszystko, co ziemskie, może sprawić, że trudniej nam się poruszać, że jest troszeczkę ciężej. Ale macie. Coś macie, co cenicie. Co cenicie, moi drodzy. Nie do końca widać. Nie jest to takie odsłonięte od razu. Bo przykrywają to jakieś niejasności, częściowe ukrycie. W siódemce mieczy nie mówimy wszystkiego często. Dlaczego? Możemy mieć jakiś powód, ktoś ma jakiś powód, żeby od razu wszystkiego nie powiedzieć. Ale tak po prostu jest najwyraźniej. Ktoś trzyma. Trzyma się czegoś. Ale i się nie trzyma. Taka dziwna dwoistość. Jest spokojny i niespokojny zarazem. Może być też tak, że tu ktoś medytuje, kontempluje nad tym, kto coś trzyma, nad tym trzymaniem czegoś, nad tą niejasnością, nad tym, co nie zostało wypowiedziane, może zostało gdzieś schowane jakby za pniem tego drzewa. Co jest w drugiej ręce albo na drugim ramieniu? Co jest gdzieś z drugiej strony, czego nie widać? Co jest z drugiej strony medalu?
Ale mimo tego, że no, za siódemką mieczy zwykle za bardzo nie przepadamy, to podoba mi się ta stabilność. Podoba mi się to. Podoba mi się, że możecie to wszystko unieść lub ten, kto jest blisko. Że można tą siłę złapać w dłonie. Jakbyście mieli jakąś siłę w dłoniach, może jakiś rodzaj energii, która może wesprzeć to działanie. Że można się ucieszyć i można patrzeć w przyszłość, ale niekoniecznie jakoś szczególnie działać. Macie w swojej ręce świat, macie cały globus. Spoglądacie przed siebie, patrzycie jakby wręcz nawet dalej niż na świat. Wręcz. Co macie w ręce? Czy macie teraz coś w ręce? Co jest najbliżej waszej ręki? Co moglibyście, moi drodzy, złapać? Zobaczcie, tu jest coś łapane i coś nie jest łapane. Co jest pod waszą ręką? Ciekawe, czy to będzie telefon komórkowy, czy coś innego. Co jest pod waszą ręką? Co macie pod ręką? Co możecie wykorzystać do działania? Nie chodzi o to, że od razu po prostu ruszycie do tego działania, bo nie. Ale możecie mieć coś w garści, możecie coś złapać i możecie mieć tutaj jakby cały ten świat i świadomość tego, że ten świat jest jakby dostępny dla waszej ręki. Czy to chodzi o jakąś podróż dosłowną, czy może gdzieś tutaj coś w sieci. Czuję, że mogą być i inne rozwiązania, inne odpowiedzi na to, inne sytuacje. Jakbyście w końcu widzieli dalej, jakbyście widzieli aż za horyzont. Tam, gdzie się załamuje świat. To was ten świat już jakby, załamanie świata was nie przeraża. Możecie spojrzeć z optymizmem, nawet jeżeli jest gdzieś jakieś załamanie.
Można. I możecie patrzeć w stronę tej zabawy i radości, przyjąć taką postawę otwarcia na świat. Można rozłożyć ręce, może w jakimś ćwiczeniu, może staniecie w taki sposób. Może wysuniecie swoje ręce i wtedy wam to słońce niejako zaświeci. To słońce niech wam jakoś tak zaświeci. Ono tu jest. Nawet jeżeli nam się za bardzo nie uśmiecha to słońce. I może być trochę tak, jakbyście mieli dwa słońca. Dwa źródła energii. Jeśli znalibyście swój horoskop i wiedzieli, gdzie znajduje się wasze progresywne słońce obecnie, bo to się zmienia, to moglibyście dowiedzieć się, jakie są te wasze dwa źródła energii. Drugie jakby jest nie takie jasne od razu. Nie jest to jeszcze takie jasne jak słońce dla was. Ale możecie poszukać drugiego takiego miejsca, które sprawia, że jesteście jak to dziecko. Moi drodzy, mamy już większość interpretacji, ale jeszcze zostało nam parę kart. Odsłonię wam teraz tę dziewiątkę pentakli, o której wspominałam wcześniej. Bo jest tu coś niejako ukryte. Jest półwidoczne, częściowo ukryte. I nie chcemy o tym mówić, tak jak już wspomniałam, ale trochę trzeba. Wszystkiego nie powiem. Wy będziecie mogli wyczuć, o co chodzi.
Może przydaje się Wam jakieś wsparcie. Może jest jakieś wsparcie, ale nie chcecie za bardzo o tym mówić. A jak nie ma tego wsparcia i byłoby potrzebne? No. Rozejrzyjcie się. Więcej nie powiem. Jest obok tego tańca arcykapłanka. Kobieta z księgą. Kobieta, która ma dostęp do tajemnic. I całkiem nieźle to wygląda. Choć zdaje się, jakby próbuję złapać tu, o. Coś jakby trudno było kogoś wyraźnie zobaczyć. Ktoś, kto prawdopodobnie jest przez was postrzegany jako ktoś urodziwy, ale nieco iluzoryczny. Trudno wam jest kogoś zobaczyć. To może być ktoś, kto nosi jakiś symbol na szyi, który niekoniecznie musi być dla wszystkich czytelny. Ale to jest ktoś, kto wie więcej niż pokazuje. I jest to do stwierdzenia, patrząc z bliska, jak wejdzie się do tej przestrzeni, gdzie jest arcykapłanka. Jak człowiek odnajdzie tę przestrzeń i się zbliży. Ktoś, kto trzyma księgę. Ale czy ta księga zostanie otwarta? To jest ktoś, do kogo trzeba podejść z szacunkiem, bo można inaczej zostać wyproszonym. Ale to nie jest ktoś, kto będzie żądał czy karał. Po prostu jakby w magiczny sposób nie można będzie potem znaleźć do tego kogoś drogi, jeżeli naruszy się jakieś zasady. Zasady, które może są spisane w tej księdze. Zasady, których trzeba się trzymać.
Gdzie są spisane jakieś zasady, reguły? Gdzie idziecie jak do magicznego zagajnika? Możecie tam wejść. Możecie wejść też w rolę arcykapłanki. I arcykapłanka może być podstawą dla optymistycznego spojrzenia na coś radosnego. Jednocześnie ta arcykapłanka nie jest widoczna w całości. Bawią mnie niektóre rzeczy, które same wychodzą. Moi drodzy, tak jak ja teraz sobie tutaj siedzę, to ta arcykapłanka jest jakby też tylko częściowo widoczna. Na wierzch wysuwa się obraz. Obraz twórczości w ruchu nie będącym ruchem. Chodzi o to, że w jakimś sensie mamy ruch, choć wydaje się, że go nie ma. Dwie strony tworzą razem coś. Jakby można wręcz zamachać tą twórczością, tym, co powstaje. Ale wydaje się, jakby nie było ruchu. Ale tylko się wydaje, bo ten ruch jest tuż obok. Ten ruch jest w centrum. Jest w centrum, na samym środku. Jest bardzo ważny. Zwróćcie uwagę na ruch i to najlepiej wspólny. Panie, ja tak czuję, że coś bym wam jeszcze dodała. Ale nie wiem jakiej talii. Jakiej. Moi drodzy, jaka niespodzianka. Talia Której używałam dawno temu już. W sumie użyłam jej może nie tak dawno, ale mam ją od dłuższego czasu. Od iluś lat. Właściwie taka troszeczkę talia, której się coś zaczyna. Także moi drodzy, czuję, że możecie wrócić do czegoś, co jakby towarzyszyło wam na samym początku, kiedy jeszcze nie byliście tacy doświadczeni, kiedy jeszcze nie wiedzieliście do końca, że coś idzie w tym czy w innym kierunku. I możecie uzyskać jeszcze jakieś wsparcie z tej strony. A co to może być za wsparcie? No, możecie nawet doznać jakiegoś oświecenia. <laughs> Wsparcie w oświeceniu. Moi drodzy. Jakbyście mogli wyjść z jakiejś jaskini, z jakiegoś zawieszenia. I możecie dostać jakiegoś oświecenia i wsparcia od oświeconego. Chciałabym czegoś się dowiedzieć o tej osobie. Albo to wy będziecie, albo ktoś jeszcze. No, to może być ktoś, kto był jakby cesarzową. Ktoś, kto mógł pełnić rolę taką trochę kierowniczą, albo ktoś, kto był jak Wenus zasiadająca na tronie. Wychodzą tu wyraźnie sprawy z przeszłości. Ktoś w jakimś sensie oświecony może wam jeszcze pomóc. Może wesprzeć. Albo to wy będziecie oświeceni w jakiejś kwestii. To nie musi być nic jakiegoś takiego wielkiego. To może dotyczyć na przykład wiedzy na temat dojrzewania owoców.
Temat owoc,
Ale to jest ktoś, kto jakby w pewnym momencie gdzieś potrafił czymś
ale czymś
jakby pozarządzać, ale tak trochę jak cesarzowa.
jak zarządzać tak
Jak ta cesarzowa, pięknie i delikatnie.
pięknie i delikatnie.
Z nutką takiej archetypowej, powiedzmy, kobiecości, takiej delikatności właśnie.
Z nutką takiej archetypowej, powiedzmy, kobiecości, coś
Może być nie tylko to, to może być jakiś temat związany z publikacjami.
temat związany z
Publikowanie.
publikowaniem
Ktoś jakby wie więcej niż inni.
więcej niż inni.
Albo wspólne działanie.
Albo
Kto potrafi wykrzesać płomień, to może
potrafi, to może być stanąć na szczycie góry
stanąć na szczycie góry i z jakiejś pozycji pokazać, że on już wie, on już jest oświecony.
i
Jeszcze ze dwie. No, ktoś, kto gdzieś dobiegł i tam uzyskał oświecenie.
uzyskał oświecenie.
I ktoś, kto kłócił się z wieloma.
Ktoś, kto kłócił się z wieloma.
Ktoś, czyje ruchy były krępowane, czyje ruchy były blokowane i trzeba było się wyrywać, żeby w ogóle ruszyć się dalej.
Ktoś, czyje krępowane były blokowane i trzeba było się wyrywać, w ogóle ruszyć się dalej.
I te przeciwności, te walki ostatecznie doprowadziły do jakiegoś oświecenia.
I te przeciwne walki ostatecznie doprowadziły do jakiegoś oświecenia.
Kochani, widzę tu dużo możliwości wsparcia dla Was. Są tutaj propozycje.
Wsparcia.
Także, moi drodzy,
Moi drodzy,
cieszę się, że wraca coś, co ceniliście od
wraca, co ceniliście od
dawna.
dawna.
Co było z wami i nadal z wami jest.
Było z wami nadal z wami jest.
I że możecie zatańczyć ten taniec.
I że możecie zatańczyć ten taniec.
Możecie
Możecie
zatańczyć wspólnie.
zatańczyć wspólnie.
Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Wszystkiego dobrego wam życzę.
Cześć, pa. Hej.